Byłem ciekaw, co to za mała sprawa, którą masz do załatwienia.
Kiedy ostatnio byłam w Novigradzie, miałam trochę kłopotów.
Wyobrażam sobie.
Parę osób mi wtedy pomogło, a inne niekoniecznie. I jednym i drugim chcę się teraz odwdzięczyć. Pójdziesz ze mną?
Prowadź.
Musimy dotrzeć na Wyspę Świątynną.
Nigdy nie byłaś zbyt religijna.
I dalej nie jestem. Chodźmy. Jesteśmy już prawie na miejscu.
Dokąd właściwie?
Miorę.
Trochę na to za późno, on nie żyje.
Pytałam Zoltana i mówił, że skurwiel cały i zdrowy siedzi na Wyspie Świątynnej.
Osobiście wbiłem mu miecz między żebra.
Musiała ci się omsknąć ręka, bo wygląda na to, że się wylizał.
Zachowuj się, Wiedźminie.
Po co w ogóle chcesz to zrobić?
Chcę mu spojrzeć w oczy.
I co wtedy?
Nie wiem, zależy, co w nich zobaczę.
Czego tu?
My do pana Wileja.
Pan skurwiel czeka na ważnych gości. Wynocha, wy...
Wypierdki!
Może jakoś się dogadamy.
Tak, dogadamy się.
Idźcie na górę.
To było dziwne.
Co najmniej.
To było dziwne.
Co najmniej.
Ciekawe, co kombinują.
Zaraz się przekonamy.
Proszę, proszę, kogo ja widzę? Wreszcie znalazłeś swoją małą protegowaną? Trochę ci kurwa zeszło.
Jak dla mnie wygląda na całego i zdrowego.
A, bo ty myślałeś, że mnie wtedy zajebałeś. Niespodzianka, kurwa! Zawrzyj gębę, Wiedźminie, bo jeszcze ci ktoś coś do niej włoży.
Dość tego! Dokończę to, co zacząłeś.
Hola, stój, to ja, Dudu! Dudu Biberwelt. Naprawdę mnie nie poznaliście?
Dudu?
Zaczekaj, Ciri. Po napadzie na skarbiec Dijkstry rozpłynąłeś się w powietrzu. Jak cię znalazłem? Mów!
To było na placu rzeźników. Grałeś w sztuce Pryszcili. Ściągnąłeś mnie na scenę.
Odłóż broń, Ciri. To Dudu.
Na Bogów, ale mi strachu napędziliście.
Następnym razem nie wkurzaj Wiedźminów.
Skurwiel Junior? Już nie miałeś się pod kogo podszyć?
Kiedy mu wtedy uciekliśmy, nie wiedziałem, co robić. Nie mogłem się więcej ukrywać. Wcześniej czy później i tak by mnie znaleźli. Wtedy podjąłem decyzję. Nikt prócz nas nie zdążył się zorientować, że on nie żyje. To była moja szansa.
Nikt nie płakał po skurwielu juniorze. W całym swoim nędznym życiu junior nie pomógł nikomu. Zabawne, że stał się użyteczny dopiero po śmierci. Mówią, że każdy zasługuje na drugą szansę. Może to i prawda. Skurwiel junior w pewnym sensie dostał drugie życie. Dzielił je z pewnym Dopplerem, nazywanym przez przyjaciół Dudu.
Nie podejrzewałam cię o taką odwagę.
Ja siebie też nie. A z innej beczki. Nawet nie wiesz, jaka to ulga, że nic ci nie jest.
A dla mnie znałam ciekawa.
Wybrałeś sobie ciekawą branżę.
Zawsze miał głowę do interesów. Z burdelami i hazardem też na pewno sobie poradzi.
W tym sęk, że już nie muszę. 2 tygodnie po śmierci Wileja ogłosiłem, że nawróciłem się na wieczny ogień. Sprzedałem nielegalne interesy i zająłem się handlem dalekomorskim.
I nikt z ludzi skurwiela nie protestował?
Mam znajomości w korporacjach handlowych, więc zyski są 2 razy większe niż przedtem. W przypadku ludzi Wileja 2 razy więcej koron w mieszku to 2 razy więcej szacunku dla tego, kto mieszek daje.
Ktoś może cię zdemaskować.
Ludzie Wileja się nie zorientowali, jego współpracownicy też nie. Nawet wy daliście się nabrać.
I mogło się to dla ciebie źle skończyć.
Fakt, czasami mnie ponosi, ale zwykle uważam.
Na nas już czas.
Racja. Musimy zajrzeć jeszcze do Złotego Jesiotra.
Miło było was widzieć. Uważajcie na siebie.
Ty też.
Bywaj, Dudu. Po co idziemy do Jesiotra?
Spotkać się z dziewczyną, która kiedyś mi pomogła.
Kto to?
Znajoma Jaskra. Ma na imię Bea. Jest kelnerką w Złotym Jesiotrze. To ona skontaktowała mnie z Jaskrem. Chcę jej podziękować, dużo wtedy ryzykowała.
Ostrzegam cię.
Czemu ryzykowała?
Miałam wtedy na karku straż świątynną. Już za sam kontakt ze mną mogła zostać wychłostana.
Zawsze się musisz w coś wpakować.
Mam to po tobie.
Wiesz, byłam kiedyś w mieście bardzo podobnym do Novigradu. Tylko ludzie byli tam znacznie wyżsi i mieli czarną skórę.
To było gdzieś w Zerrikanii?
Nie, w innym świecie.
Jakie to uczucie, kiedy...
Inaczej. Na początku było ciężko. Nie do końca nad tym panowałam, więc musiałam się... Na początku było ciężko. Nie do końca nad tym panowałam, więc musiałam się mocno skupić, żeby nie wylądować na przykład w środku wulkanu. Ale treningi za Walachem dużo mi dały. Teraz po prostu myślę o miejscu, do którego chcę się przenieść, zamykam oczy i już.
Lepiej by wam było na drzewach siedzieć, a nie do miasta.
Ty, to jak było z tym Foltestem? Ostatni raz wzywam do wydania ksiąg nieprawomyślnych, a zwłaszcza grymuarów i pism świętych. Daliśmy ci szansę, trzeba było z niej skorzystać.
Pluję na wasze szanse.
Pożałujesz, krowo.
Więcej kurtuazji, mówisz dodamy.
Nie wtrącaj się, to nie twoja sprawa.
Teraz już moja.
Ty też jesteś cholernym odmieńcem.
Jest, do tego bardzo groźny. To rzeźnik z Białego Sadu.
I co tam zrobił? Drzewa powycinał?
Jugend? On zarąbał pół wsi, a trupy wójta i jego żony ciągnął za koniem aż do Novigradu. Zabierajmy się stąd.
Posłuchaj kolegi, dobrze ci radzi.
To my przepraszamy.
O, dzięki, tym razem byli naprawdę zdeterminowani.
Mówiłam, żebyś z nimi nie zadzierała.
Mam nie wpuszczać nieludzi tylko dlatego, że jakiś drab mi grozi? Niedoczekanie.
Dobrze cię widzieć, Bea.
I ciebie, Ciri. Kim jest twój szarmancki towarzysz?
Geralt z Rivii.
Ten Geralt? Bardzo mi miło. Wiele o tobie słyszałam.
Naprawdę? Na przykład co?
Nazy nie potrafi zliczyć i zawsze potrafiłeś się rozśmieszyć. Zawsze potrafiłeś się rozśmieszyć. To słyszałam od Ciri, ale od innych.
Bea, ja tu stoję.
<laughs> No dobrze, już dobrze. No, to co was sprowadza?
Chciałam ci podziękować. Za wszystko.
Och, daj spokój, każdy na moim miejscu zrobiłby to samo.
Nie każdy miałby tyle odwagi. Dziękuję.
To dla ciebie. Taki drobiazg, żebyś o mnie pamiętała.
Och, jest piękna, dziękuję. To co, zostaniecie na zupę i pieczeń? Karczmarz ubił rano świniaka.
Dzięki, ale musimy jeszcze odwiedzić Zamurze.
A, idziecie do Waldo. No to nie zatrzymuję. Tam też na pewno dobrze was nakarmią. Bywajcie oboje. Opiekuj się nią, Wiedźminie.
Będę. Bywaj. Ta twoja koleżanka, Bea.
Co z nią?
Nic. Wydawała się miła.
Geralt, jesteś okropny.
No co? Co takiego interesującego jest na Zamurzu?
Obóz wędrownych cyrkowców, nie ludzi. Kiedy tu przyjechałam, chciałam się skontaktować z Triss. Nie było łatwo. Wydałam prawie wszystko, co dał mi baron. Do spotkania nie doszło, bo na miejscu zjawiła się Straż Świątynna. Od tej pory byłam poszukiwana.
Triss nie próbowała się potem z tobą skontaktować?
Ona o niczym nie wiedziała. Myślała, że spotka się z kolejną alchemiczką, która chce uciec z Novigradu. Nie chciałam jej narażać. Byłam ścigana i bez... Wtedy on i jego ludzie mi pomogli. Jego ludzie mi pomogli. Potem poznali, pomogli. Potem poznali mnie z Beą, a dzięki niej trafiłam do Jaskra. Resztę historii znasz.
Gdzie jest ten twój znajomy?
Tam.
Co prawda, to prawda.
Waldo!
Ciri, ty diable!
Przyjatka?
Egar! Jesteś podły. Pozwólcie, że wam przedstawię. Egar! Jesteś podły. Pozwólcie, że wam przedstawię. Geralt z Rivii.
A, witamy. Wiele o tobie słyszeliśmy.
I pewnie w większości same kłamstwa.
Jeśli kłamstwem jest to, że od dziecka byłeś jej mentorem i przyjacielem, to rzeczywiście łgała jak z nut. No, dobrze, że jesteście. Trafiliście w ostatniej chwili. Jutro byście już nas tu nie zastali.
Wyjeżdżacie?
Wkrótce mają się zacząć wysiedlenia nieludzi. Wolimy uprzedzić fakty.
Rozumiem.
Problem w tym, że po drodze padły nam dwa konie, a kolejne dwa są za słabe, żeby jechać.
Jakoś sobie poradzimy. Zresztą wyjeżdżamy dopiero jutro. Dziś nie ma co się martwić.
Ta, wybaczcie, idę porozmawiać z kupcem, który może zgodzi się wymienić nasze dwie szkapy na zdrowego konia. Żeby Waldo jutro też nie musiał się o nic martwić.
Co go ugryzło?
A, nie przejmuj się. Egar już taki jest. Do wieczora mu przejdzie. Mówcie lepiej, co was sprowadza.
Chciałam przeprosić. Zniknęłam wtedy tak nagle.
Daj spokój. Ważne, że wróciłaś i jesteś cała.
To dla was. Tyle, ile mi wtedy pożyczyłeś, plus mała nawiązka.
Ciri, wiesz, że tego nie wezmę.
A ty wiesz, że nie przyjmę odmowy.
Wiem, zagrajmy o to. Dalej się ścigasz?
Jasne.
No to proponuję wyścig. Geralt, idziesz z nami?
Chętnie.
No to rozumiem. Chodźcie.
Geralt, wybierz jednego z tych.
Idę, idę. Tempo, tempo!
Kiedyś byłaś szybsza!
Daję ci fory! Szybciej! Coś nagle zwolniłeś!
Bo chcę biec równo z tobą!
Ciągle jeszcze potrafię cię prześcignąć.
Dałam ci wygrać.
Piękny wyścig. No, trzeba to uczcić. Zostańcie z nami. Mamy kilka beczek najlepszego kaedweńskiego. Zaraz wszyscy się zejdą i zapłoną ogniska. Ta noc będzie nasza.
Jeszcze wina?
Dzięki.
Cieszę się, że zostaliśmy.
Ja też. Lubię cię tutaj.
Ja też ich lubię. A, najchętniej przystałabym do nich. Piła, ścigała się, podróżowała od miasta do miasta i nie przejmowała się niczym.
Dobry plan. Jadę z tobą.
No to jesteśmy umówieni. O ile zostanie z nas coś więcej niż pył, kiedy to wszystko się skończy.
Nie będzie łatwo pokonać Gon, ale będziemy mieć wsparcie Loży i Awalacha. Damy sobie radę.
Obawiam się, że w moim przypadku starcie z Gonem to będzie dopiero początek.
Co masz na myśli?
Obiecałaś!
<laughs> Żartowałam!
Czasem chciałabym być taka jak oni.
Pijana i rozchichotana. Cóż, masz dziś okazję.
Nie o to chodzi. Chciałabym być zwyczajna.
Twoje życie należy do ciebie i to ty decydujesz, kim jesteś.
Geralt, dobrze wiesz, że nigdy tak nie było. Wszystko przez tę cholerną starszą krew. Mój dar i przekleństwo. Dzięki niej mam te wszystkie zdolności, ale przez nią całe życie uciekam i ukrywam się.
Dlatego czas z tym skończyć. Pokonamy Eredina i wreszcie będziesz wolna.
Czyżby? Oprócz Eredina jest jeszcze kilka osób, które mają wobec mnie plany. Kiedyś czarodziejki z loży, teraz mój ojciec, nawet Yennefer.
Nie wymieniłaś Awalacha.
Z Awalachem jest inaczej. Jemu zależy na tym, żeby mój dar nie wpadł w niepowołane ręce, nie wymknął się spod kontroli. Dlatego mnie uczy i chroni.
Skoro tak mówisz.
Wątpisz w to?
Nadejdzie dzień, w którym i Awalach poprosi cię o przysługę.
Być może, ale nawet jeśli, to za bardzo, bardzo długi czas. Jestem pewna, że cokolwiek to będzie, da mi wybór. Będę mogła odmówić.
Obyś się nie myliła.
Zobacz, Pablo żongluje. Kiedyś się tego nauczę.
Niezwykle przydatna umiejętność.
No, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
Ogniska, wino, żonglerzy. Czego chcieć więcej?
No, wymieniłbym jeszcze co najmniej kilka rzeczy, ale co tam.
Wyglądasz na strapionego. Coś poszło nie tak z kupcem?
A, daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze 30 sztuk. Kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
Tak się składa, że mam trochę gotówki i mogę wam pożyczyć. Trochę gotówki i mogę wam pożyczyć.
Nie będziemy mieli jak oddać.
Nie musicie oddawać.
Szkoda, że cesarz nie ma drugiej córki. Moglibyśmy kupić wszystkie konie w Novigradzie.
Szczodra propozycja, ale na niewiele się zda. Kupcowi chodziło o nas, a nie o nasze pieniądze. Powiedział, że z takimi łachudrami handlować nie będzie. A skoro nie możemy handlować, pozostaje je ukraść.
A co robić? Trzeba pomagać innym w potrzebie.
Tak, tak, tak.
Muszę przyznać, że nie wyglądałeś mi na takiego
Jakiego?
równego. No to w drogę, widzimy się obok stajni.
Egar, stań na straży. My z Ciri dostaniemy się do środka.
Dobra.
Zaczekajcie tu. Wejdę tędy i otworzę wam od środka.
Tylko nie narób hałasu.
Zamknięte. Może jest inna droga.
Nie, nie mam sił.
Esken mea bedeb az.
Trudno dziś o dobrą straż.
Cicho, bo się obudzą.
Wadgen.
A, jest i klucz.
Właśnie. Zaraza. Muszę uspokoić konie, bo pobudzą strażników.
My z Geraltem otworzymy drzwi.
Nareszcie. Uhu! Udało się!
Piękna akcja! Widzieliście tych dwóch głupków, którzy nas gonili?
O mało nie pogubili butów.
Dzięki, Geralt. To było świetne.
Fakt. Przyjemna odmiana od zabijania potworów.
Dzięki, że nam pomogliście i że nas odwiedziłaś.
Dobrze było was znowu zobaczyć. Trzymajcie się i uważajcie na siebie.
A ty nie zapomnij o nas. Bywajcie.
Idę się jeszcze pożegnać z Waldo.
W takim razie widzimy się u Jaskra. W takim razie widzimy się u Jaskra. Mam jeszcze do załatwienia parę spraw w mieście.
Do zobaczenia.
Kto chce jeszcze wina?